Cześć, jestem QeFEAR, a to jest moja recenzja Battlefielda 3. Od razu powiem, że recenzja będzie dość pochlebna ze względu na to, że uważam Battlefielda 3 za naprawdę dobrą grę, a w szczególności multiplayer. Nie spodziewajcie się za dobrego wyniku, ponieważ ciężko jest dosyć recenzować i jednocześnie grać w Battlefielda. No właściwie to w szczególności w Battlefielda. Dobra, pojedziemy sobie trochę bliżej. O, z kimś sobie jadę. Nie mam pojęcia gdzie. Dobra, tutaj wysiądziemy. Pójdziemy na ten cel. Dobra. O, ktoś tu ewidentnie jest. Tylko gdzie? Dobra. Battlefield 3 jest bardzo uniwersalną grą. To nie jest tak, że Battlefield 3 jest głównie strategiczny, taktyczny, znaczy to zależy od tego, jaką wybierzemy mapę oraz od wybranego przez nas trybu gry. Niektóre mapy, wiadomo, są duże. Tutaj na nich króluje bardziej taktyczny i strategiczny styl rozgrywki, natomiast są też takie mapy, na których ogromny mamy wpływ dynamiki, znaczy wpływ dynamiki, no po prostu jest bardzo dynamicznie. Tak naprawdę, a to ciekawe, odrodziłem się praktycznie przed gościem, to jest dosyć częste niestety. Takie właśnie drobne mankamenty są dość częste, ale o tym później. Dalej, no tak jak mówiłem, no tu każdy znajdzie coś dla siebie, to jest bardzo uniwersalna gra. Zarówno zwolennicy dynamicznej rozgrywki, jak i ci, którzy wolą się zastanowić, poczekać, znajdą w tej grze coś, co ich zainteresuje, coś, co ich uszczęśliwi, powiedzmy.
Tak naprawdę w 100% można się bawić Battlefieldem dopiero wtedy, kiedy gramy w drużynie. Co to znaczy gramy w drużynie? No mi chodzi o drużynę złożoną ze znajomych, gdzie jesteśmy połączeni przez Skype'a lub przez jakiś inny tego typu program. I naprawdę takie drobne drużynowe akcje dają ogromną dozę satysfakcji. Jakie na przykład? No na przykład jakiś kamper siedzi sobie w kontenerze, więc jeden z drużyny puszcza granat, na przykład z jednej strony, wtedy kamper wybiega z drugiej strony, gdzie czyha już drugi członek drużyny, kampiąc na tego właśnie kampera i go po prostu zabija. I naprawdę słowo wam daję, że wszystkie tego typu akcje, jeżeli są udane, takie drobne akcje wymyślone na poczekaniu lub nie, dają ogromną dozę satysfakcji, są bardzo, bardzo emocjonujące. Świetnie, świetnie się możemy bawić właśnie w ten sposób. To jest czołg, ale może mnie nie zauważy. Ech, chyba mnie jednak zauważył. No niestety. Tak więc najfajniej się gra w Battlefielda, mając z kim grać, jednak granie solo także jest fajne. Także polecam tak naprawdę Battlefielda wszystkim. Kolejna sprawa, no właśnie te mankamenty, takie drobne błędy i są to głównie przenikanie, to jest głównie przenikanie, przenikanie albo przez mapę, tak jakby na niektórych mapach można się zapaść pod ziemię i stamtąd kampić. Oraz w niektórych miejscach broń przenika przez ścianę, co na przykład ułatwia życie snajperom, którzy mniej lub bardziej świadomie korzystają z tego, że są niewidoczni strzelając, czyli ich broń przenika przez ścianę, oni widzą przez tą ścianę i zabijają przez tą ścianę, natomiast ich nie da się zabić, ponieważ widać tylko ich broń.
Masz pod nogami apteczkę, bierz.
Ech. Nie spodziewałem się też, że tuż przy rozstawieniu będzie wróg. Też wypadałoby trochę wspomnieć o single playerze oraz kooperacji. Single player jest, bo jest i tak naprawdę nic więcej. Nie jest za dobry. Nie podoba mi się specjalnie.
Prowadzenie rozgrywki po prostu jest nie najlepsze. Rozgrywka jest monotonna. Aż szkoda, bo fabuła jest niezła. Fabuła mi się nawet w miarę podoba, natomiast sama rozgrywka jest po prostu monotonna i niezbyt interesująca. Kooperacja. Kooperacja jest dość fajna, aczkolwiek szkoda, że mamy do dyspozycji jedynie 4 misje. Okej. Mamy do dyspozycji jedynie 4, przepraszam, 6, jedynie 6 misji. No co wygląda blado w porównaniu do Call of Duty. Te misje też nie są jakieś fantastyczne. Mogłyby być lepsze. Natomiast dobrze, że są. Jednak jeżeli nie mamy z kim grać, to są zbędnym dodatkiem do gry. Tak naprawdę granie z nieznajomymi graczami, no nie jest za fajne. Trzeba sobie powiedzieć jasno, nie fajnie się gra z nieznajomymi w tej kooperacji. No i wracając do multiplayera jeszcze. Tak jak mówiłem, multiplayer jest naprawdę dobry, daje bardzo dużo radości z gry. Feeling strzelania jest świetny, widać, że to wszystko jest o wiele bardziej realistyczne niż w konkurencyjnych tytułach. Twórcy zadbali tak naprawdę o wszystko, te wszystkie bronie, które mamy tu do dyspozycji, zachowują się tak, jak się zachowują w rzeczywistości. Naprawdę, naprawdę musiało to twórców kosztować sporo czasu, zanim doszli do takiego poziomu. Poza tym te drobne błędy, o których mówiłem, one są na bieżąco naprawiane. To na przykład był czat, który został przeniesiony praktycznie ze środka ekranu na jego lewą część. Ciekawe, czy mam nagrywanie włączone, to bym się śmiał, ponieważ już trzeci raz chyba nagrywam tą recenzję. Za pierwszym razem się okazało, że mam wyłączonego Frapsa. Za drugim razem miałem wyłączone nagrywanie, teraz wyraźnie widzę, że Frapsa mam włączonego, natomiast co do nagrywania nie jestem pewien. Kolejną sprawą, której warto powiedzieć... Oho. Kilku... Kurczę, zabrakło mi amunicji. Mam cię.
Kurde, no co ja tak co chwilę przeładowuję? Ach, no ale sporo ich zabiłem teraz. Dobra. Kolejną rzeczą, której warto powiedzieć, są pojazdy. Ja no, nigdy się nie nauczę chyba latać odrzutowcami ani śmigłowcami. No po prostu chyba nie jest mi to dane. Natomiast niektóre walki powietrzne z udziałem właśnie odrzutowców i śmigłowców są bardzo widowiskowe. Bardzo ciekawie się ogląda, one są pasjonujące, nawet jeżeli nie bierze się w nich udziału. Och cholera, jasno. Się wwaliłem w tłum wrogów, trochę bez sensu, kompletnie. Kompletnie bez sensu. Jeszcze jeżeli w to się włączą czołgi, prawda, które też potrafią zestrzelić śmigłowiec, no odrzutowiec raczej nie. Naprawdę walki pojazdów są bardzo widowiskowe. Tak jak mówiłem, nawet jeżeli nie bierzemy w nich bezpośrednio udziału, to patrzenie na to, co się dzieje, samo w sobie jest bardzo zajmujące. I to pokazuje ten ogrom pracy, który twórcy włożyli w tą grę, aby urealistycznić poszczególne jej elementy. Poza tym gra jest zrobiona z ogromnym rozmachem. Tutaj wiadomo, pojazdy, ale także odblokowania do nich. No, te unlocki, niektórzy narzekają, że to uzbrojenie podstawowe jest za słabe, że tam jest za duży przeskok pomiędzy tym podstawowym, początkowym uzbrojeniem, a końcowym na już wyższych levelach. Natomiast no, dla mnie jest to pewna motywacja do dalszego levelowania i mi to nie sprawia specjalnie problemu. Owszem, tam różnica jest spora rzeczywiście, natomiast tak jak mówię, ja żeby levelować, żeby grać w grę, potrzebuję pewnej motywacji i właśnie znalazłem motywację w Battlefieldzie tym, że chcę odblokowywać te kolejne bronie i się nimi bawić. Dobra. Ogólnie rzecz biorąc, multiplayer w Battlefieldzie 3 jest naprawdę bardzo dobrym multiplayerem. Uważam Battlefielda 3 za najlepszą do tej pory wydaną grę właśnie pod szyldem Battlefielda. Możecie mówić, możecie mnie przekonywać, że Bad Company 2 było lepsze. Ja po prostu się nie dam przekonać, ponieważ Bad Company 2 absolutnie nie trafiło w mój gust. Nie wiem, co tam mi się konkretnie tak bardzo nie podobało, natomiast uważam Battlefielda 3 za grę o wiele lepszą.
Single player w Battlefieldzie 3 jest no niewiele lepszy od tego w Bad Company 2, ale nadal jest słaby. Ja kupując Battlefielda 3 nie spodziewałem się dobrego single playera i dobrego single playera nie dostałem, tak więc nie jestem specjalnie tym faktem zaskoczony ani zasmucony. Kooperacja, dobrze, że jest. Jeżeli mamy z kim grać, to będziemy się dobrze bawić. Jeżeli nie mamy z kim grać, jest zbędnym dodatkiem do gry. Dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam udanej zabawy sylwestrowej i szczęśliwego nowego roku. Cześć!